Nokia, producent chyba z najbogatszą historią, producent, który już nie raz żegnał się z rynkiem smartfonowym. Po przyjęciu Nokii przez H M D smartfony z logo Nokii stały się zupełnie innymi urządzeniami. Android zawitał na tym sprzęcie. Obecnie takie smartfony można znaleźć u operatorów, między innymi w złotówkowych ofertach. Dzisiaj na warsztat biorę Nokia pięć jeden. Gdyby nie złe decyzje, Nokia mogłaby być zupełnie gdzie indziej w tym momencie, e, poprzez przywiązanie klientów i swoją historię. Em, jednak jest tak jak jest. Nokia pięć jeden ma szansę coś zmienić? Nie sądzę. Natomiast zobaczymy, czy warto kupić ten smartfon. Możecie zapytać, dlaczego Nokia pięć jeden, a nie na przykład osiem jeden jako zdecydowanie mocniejszy reprezentant Finów. pięć jeden można złapać w ofertach operatorów, więc zobaczmy, czy warto. Cieszy mnie fakt, że Nokia nie zrezygnowała ze swoich klasycznych pudełek, na których dwójka ludzi podaje sobie dłonie. To taki symboliczny znak, że dalej mamy do czynienia z tą Nokią. Koniec pitu pitu, konkrety o telefonie. Nokia pięć jeden jest bardzo dobrze wykonanym smartfonem. Mamy obudowę wykonaną z aluminium z serii sześć tysięcy, która nachodzi na boki urządzenia. Jest to jednoczęściowy element, przez co nie trzeba mi się martwić o spasowanie. Jak złapiemy pięć jeden, to nie usłyszymy żadnych trzasków, a konstrukcja wydaje się niezwykle przemyślana. Cieszą mnie zaokrąglone krawędzie, dzięki którym telefon naprawdę wyśmienicie leży w dłoni. Jego kompaktowe wymiary pozwalają na pewny chwyt i komfortową obsługę jedną ręką. Pamiętajcie jednak, że pięć jeden jest wyjątkowo długim smartfonem przez obecność wielkich ramek nad i pod ekranem, które aż przypominają mi Google'owe Pixel, czy też stare smartfony Sony. Czy to jest zdrowy zabieg? Kwestię designu pozostawiam wam do oceny. A propos wykonania, koniecznie powiedzieć muszę o szkle Gorilla Glass trzy, które pokrywa front urządzenia. Dobra decyzja. Oprócz wielkich ramek na froncie oczywiście znajdziecie ekran o stosunku osiemnaście na dziewięć i przekątnej pięć i pół cala. O dziwo producent zastosował rozdzielczość Full H D plus, a więc w tym przypadku dwa tysiące sto sześćdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Ta półka cenowa obfituje jeszcze w ekrany H D, także plus dla Nokii. Technologia ekranu to oczywiście L C D I P S, a ekran zajmuje siedemdziesiąt trzy procent frontowego panelu. Wynik jak na dzisiejsze czasy raczej słaby, ale nie zapominajmy, ile ten smartfon kosztuje, także to jest raczej do wybaczenia. Reprodukcja barw jest bez większych zastrzeżeń, ekran jak już to idzie w kierunku słabszego nasycenia barw niż przejaskrawionych kolorów. Jasność maksymalnego podświetlenia jest raczej słabsza, podobnie jak minimalne podświetlenie, dosyć mocno męczy wzrok wieczorem. Więcej zastrzeżeń względem ekranu mieć nie mogę. W ustawieniach totalnie nic przy nim nie zrobimy, a szkoda. Na plus możliwość wybudzenia smartfona dwuklikiem, czy obecność ekranu zgodnego z otoczeniem, przez co możemy zobaczyć notyfikację czy też godzinę na zablokowanym ekranie. Zaznaczam, że ta funkcja dodatkowo pożera nam procenty naładowania baterii. A bateria nie jest najlepsza. dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt miliamperogodzin przekłada się na około trzy godziny pracy na ekranie, gdzie zdarzało mi się nawet wyniki poniżej tego poziomu. Ładowanie smartfona obowiązkowo następuje około godzin dwudziestej pierwszej przy takim średnio wymagającym użytkowaniu. Weźcie też pod uwagę to, że Nokia pięć jeden nie wspiera szybkiego ładowania i te procenty rosną w bardzo wolnym tempie. Dodatkowo otrzymujemy złącze micro U S B zamiast U S B C, co jest takim gwoździem do trumny, jeżeli chodzi o kwestię energii w tym smartfonie. Duża szkoda.
Czy podzespoły osłodzą trochę nam życie? Jeżeli są tu fani Mediateka, to owszem, aczkolwiek mało kto przepada za tymi procesorami. W przypadku Nokii pięć jeden jest to jednostka ośmiordzeniowa Helio P osiemnaście o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa gigaherce. W zależności od tego, jaką wersję kupicie, to otrzymacie dwa lub trzy giga pamięci RAM. Dodam, że testuję wariant słabszy. Na pliki przewidziano odpowiednio szesnaście lub trzydzieści dwa giga pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia przestrzeni o kartę S D i co ważne, slot jest dedykowany, więc możemy z kartą S D równolegle używać Dual SIM, to na duży plus dla Finów. Jeżeli chodzi o podzespoły, to tyle teorii. Cieszy mnie natomiast obecność tego smartfona w projekcie Android One, dzięki czemu odpowiedzialny za system jest Google, a nie producent. Po wyjęciu smartfona z pudełka czekał mnie Armagedon aktualizacji. Pięć aktualizacji systemu jedna po drugiej z wprowadzeniem nowych poprawek bezpieczeństwa, także jestem pod wrażeniem sumienności Google i wsparcia tego sprzętu. Na starcie otrzymujemy jednak Androida osiem zero, szkoda, że nie doczekaliśmy się dziewięć zero, ale cóż. Możliwe, że domyślacie się o tym, e, dzięki Android One Nokia pięć jeden została pozbawiona jakichkolwiek dodatkowych opcji producenta, czy w tej cenie zbędnych nakładek systemowych. Moim zdaniem to bardzo dobra decyzja, bo ten telefon dostaje szansę, żeby sprawnie działać i tak się staje. Niestety nie jest idealnie, bo widać spadki wydajności, przez co warto raz na dwa dni zresetować smartfon i wyczyścić naturalnie RAM, bo te dwa gigabajty chyba są najbardziej problematyczne. Telefon bardzo szybko usuwa programy z pamięci i wyłącza je w tle. Z tego względu nie mogłem zmierzyć czasu ładowania smartfona w aplikacji Antutu. Oczywiście można się do tego przyzwyczaić. Interfejs jest prosty jak przysłowiowa budowa cepa. Mamy pulpity główne z kartami Google po lewej stronie. Z personalizacyjnych rzeczy możecie jedynie wyedytować kształt ikon. Dla niektórych to faktycznie może być mało. Nie zabrakło spisu aplikacji. W sumie jedynym dodatkiem jest aplikacja Mój Telefon, w której znajdziecie forum społeczności czy monitor urządzenia. Więcej w systemie serio nie znajdziecie, dlatego zmieńmy temat na biometrię. Testowany model nie wspiera możliwości odblokowania smartfona za pomocą twarzy, ale za to mamy skaner odcisków palców umieszczony na pleckach. Jest on dobrze oznaczony wgłębieniem w obudowie i działa naprawdę przyzwoicie. Dosłownie dwa razy podczas testów nie zareagował natychmiastowo, a skan musiałem powtórzyć. Z tego elementu jestem zadowolony.
Kilka słów na temat muzyki. Co najważniejsze, mamy jacka trzy i pół milimetra, dlatego osoby, które są zwolennikami słuchania dalej muzyki na słuchawkach, będą zadowolone. Dźwięk na głośniku zewnętrznym jest taki zupełnie przeciętny, niczym szczególnym się nie wyróżnia. Na słuchawkach jest również dobrze, jednak bez większego szaleństwa. Warto zaznaczyć w tym momencie, że na słuchawkach Bluetooth wyjątkowo niska jest maksymalna głośność. W przypadku Nokii pięć jeden nie wiem do końca, czym to jest spowodowane, jednak uczulam Was na tą informację.
Na plus komunikacja. Po pierwsze, lepsze standardy obsługi sieci Wi-Fi, co wiąże się z lepszymi prędkościami niż konkurencyjne budżetowe rozwiązania. Jest N F C, a jakość rozmów jest po prostu dobra. Nokia wyposażyła testowany model w pojedynczą matrycę aparatu o rozdzielczości szesnaście megapikseli. Co ciekawe, Nokia nie podaje jasności tego obiektywu.
Gdy wejdziecie w aplikację aparatu, to ujrzycie estetyczne pustki. Serio, tutaj praktycznie nie mamy nic do roboty. Jedyne co trzeba, to naciskać przycisk migawki. Jest okrojony tryb Pro i w sumie na tym można skończyć. Co do jakości zdjęć, to jestem pod dużym wrażeniem. Nokia pięć jeden za dnia strzela popisowe zdjęcia jak na swoją półkę cenową. Jest dużo detali, szumy są w niewielkiej ilości, kolory mają profil raczej stonowany. W nocy fotki mają dwa oblicza. Jeżeli w kadrze nie ma źródła światła i telefon ma za zadanie wyciągnąć jaśniejsze punkty, to efekt jest słaby. Natomiast fotografia z punktami oświetlenia w kadrze, czyli klasyczne nocne zdjęcia w mieście, wypadają nadspodziewanie dobrze. Ba, nawet czernie czasami są serio głębokie. Znowu jestem pod wrażeniem, na minus problem z wyostrzeniem zdjęć w aplikacji aparatu, bo często telefon leci po całej skali i finalnie fotka potrafi wypaść tak albo tak. Selfie zrobimy frontowym aparatem o rozdzielczości osiem megapikseli. Znowu nie doświadczycie tutaj zbyt wielu bajerów, ale fotki bronią się. Jest sporo szczegółów na nich, postać nie jest jednym wielkim zlepkiem pikseli, aparat znowu na plus. Wideo za to nagramy w trzydziestu klatkach na sekundę w Full H D, nie ma optycznej stabilizacji obrazu, ale z drugiej strony widać, że klipy nie są jak statek na morzu. Niestety i tutaj widoczne są problemy z ostrzeniem. Jeżeli to ujarzmicie, to możecie mieć fajną pamiątkę z wakacji.
Podsumowując, Nokia pięć jeden jest wyjątkowo dobrym smartfonem, biorąc pod uwagę konkretne aspekty smartfonowego życia, możemy tak to nazwać. Mowa przede wszystkim o aparacie, jednak największym problemem tego smartfona moim zdaniem jest bateria, która biorąc pod uwagę obecny styl życia, w którym smartfon tak naprawdę przepełnia naszą codzienną aktywność, może być dosyć problematyczna. Co Wy sądzicie o Nokii pięć jeden? Zachęcam Was do komentowania i wyrażenia swojej opinii. Ja tymczasem z Wami się żegnam. Cześć i widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach.